Siemaneczko ludziska, z strony wasz host Max, nie grać w kolejnym odcinku Crysis 2 Remaster.
Słuchaj, Alcatraz. Chodzi o ten fragment pamięci proroka. Zdaje się, że cepidy są tuż pod jeziorem w Central Parku i prorok zdołał się tam dostać. Znajduje się tam główny regulator zarodników. To punkt zapalny. Jeśli zdołasz się tam dostać w kombinezonie, mamy szansę odeprzeć całą tę inwazję. Ale musimy dostać się do parku, póki jeszcze mamy czas.
Ustawiłem kanał. Mów.
Pułkowniku Berkeley, tu porucznik Tara Strickland, zastępca dowódcy jednostki specjalnej. Jesteśmy w drodze do Central Parku i mamy broń, która poradzi sobie z cepidami. Przejęliśmy transporter Cell, ale potrzebne nam wsparcie powietrzne. Pomoże nam pan?
Panno Strickland, tu Berkeley. Proszę uważnie posłuchać. Właśnie skończyłem się kłócić z Pentagonem. Mają genialny pomysł.
Nie będę im przeszkadzał.
Chcą mianowicie zrzucić na Manhattan bombę atomową.
To szaleństwo!
Musimy powtórzyć sekcję, bo zginęło mi się.
W mieście wciąż jest pełno ludzi! Poza tym radioaktywny pył trafi na Brooklyn, do Jersey. Nie mogą...
Już podjęli decyzję.
A odkryłem rakietnicę.
Uważają, że to cena, którą musimy zapłacić, jeśli chcemy powstrzymać Cepidy. Jeśli macie coś do zrobienia, to natychmiast się tym zajmijcie. Zostało niewiele czasu, a potem... Rozumie pani. Panno Strickland!
Nie, profesor Gould zapewnił mnie, że mamy szansę wygrać tę bitwę, ale musimy się pośpieszyć. Pytam ponownie, czy może pan nam pomóc?
Kontakt! Ognia!
Kurwa, jest!
Nie rozłączać się. Spróbuję coś zrobić.
Ech. Teraz zaczyna się najlepsze. Powtórzyliśmy sobie, co mamy zrobić.
Mamy biegaczy! Na 9:00!
A na której? O, git. Ktoś jeszcze?
Kurwa, jesteśmy odsłonięci! Rozwalają nas tu!
Jedno celne trafienie rakietnicą? Teraz jestem taki celny jak nigdy. A poprzednio zginąłem.
Pulsar na 12!
Okej. Ale jesteśmy dalej, yeah! Proszę zapis, proszę zapis, proszę zapis, proszę zapis.
Kurwa, co to?
O kurwa!
Jedź, człowieku, jedź! Lecą jednostki wroga! Rozwalić je!
O kurwa! Kurwa! Pojazd zniszczony!
Ja mam tylko pistolecik.
Alcatraz! Alcatraz, zgłoś się! Cholera jasna, co z jego sygnałem? Alcatraz, nie wiem, czy mnie słyszysz. Uruchamiam nadajnik GPS. Wejdź na jakąś wysoką pozycję i namierz nasz sygnał. Jesteśmy tu przygwożdżeni.
Akcje taktyczne.
Wszędzie pełno cepidów, zalewają nas. Spróbuję skontaktować się z Berkeleyem.
Przebij się przez budynek i dołącz do oddziału.
No to jedziemy. Dobre miejsce, no, na ten. Ktoś jeszcze? Fajna ta maszynka.
Pełny pancerz.
I koniec amunicji. Hmm? Amunicja! Muszę wycofać się, potrzebuję amunicji. Masz tutaj coś? Nie. A tu było jeszcze.
Pełny pancerz.
<laughs> Masz za swoje. <laughs> Za swoje.
Niebezpieczeństwo.
Poczekaj, czy to ma ulepszenia? Też tak mogę. Celownik mechaniczny? A nie, nic. Dobra. Dobra, tu musimy iść. Znaczy, dobrze trafiłem. Ale zrobiłem taki clear tutaj, tak wyczyściłem wszystko. No to byłem dobrze. To wystarczyło przejść tędy dalej. O, coś tu leżało fajnego.
Pułkowniku Berkeley, sir! Gdzie jest moje wsparcie powietrzne? Jesteśmy przygwożdżeni!
Wysłałem do was jeden bombowiec z bazy lotniczej Maguire, ale jakiś przekaz Cepidów zakłóca nasze częstotliwości. Pilot bombowca będzie potrzebował pomocy. Jest z wami Alcatraz?
Alcatraz, zajmij wyższą pozycję. Wsparcie lotnicze już leci.
No, winda jest powolna. Witaj w Nowym Jorku, kiedy windy jadą 15 mil na godzinę. Pewnie teraz będzie przyspieszenie. Nie wiem, po co wziąłem shotguna, ale może mi się przydać.
Alcatraz, lecimy bez systemów celowniczych.
A, mogę tu znikać.
Musisz natychmiast pokazać mi cel.
Zaznacz zasadzkę cepidów do zbombardowania. Dostępne opcje taktyczne.
Dobra, jak się naznaczało takie rzeczy? A tam, dobra. Tędy nie przejdziemy.
Pseudonim Alcatraz. Połączyliśmy sygnał z twojego kombinezonu z naszymi systemami. Musisz mieć wroga na linii wzroku, jeśli mamy w niego wycelować. Potwierdź proszę, że możesz wykonać zadanie. Pseudonim Alcatraz, potwierdź, że masz cel na linii wzroku. Zbliżamy się.
Kto mnie jeszcze atakuje? Tam jeszcze są, dobra. Okej, udaj się. To okej. Okay. Chciałem użyć bionikle teraz. Poczekaj, to było B, nie? Okej.
Cel potwierdzony. Uwaga, uderzenie za 3, 2...
No i git. <laughs> Się udało.
Kurwa, niewiele brakowało. Mówię ci, niewiele.
No, tam mam karabin, okej. To mam iść tędy, tak? I tędy. Okej, amunicja. Okej, tędy, faktycznie. <laughs>
Dostępne opcje taktyczne.
Nareszcie granaty.
Alcatraz, droga jest wolna, musimy już iść. Weź tu jak najszybciej zejdź. No dalej!
Pełny pancerz.
Nie baw się w takiego predatora, gościu.
No i po tobie.
Alcatraz! Co ty tam wyprawiasz? Musisz tu wrócić.
Pełny pancerz.
Alcatraz, nie mamy czasu! Musisz natychmiast tu wracać!
Jak nie mamy czasu, to nie mamy czasu! <laughs> No i co? No i wstro. Okej, to mogłem wziąć inną broń.
Dostępne opcje taktyczne.
Aha, mamy inny shotgun, tak? Nie, nie, ten sam. Dobra. Ech. Granaty są, shotgun jest.
Pełny pancerz.
Alcatraz, droga jest wolna, musimy już iść! Weź tu jak najszybciej zejdź! No dalej!
Ale mi przyszedłeś po lufę.
Alcatraz! Co ty tam wyprawiasz? Musisz tu wrócić.
Jakbym nie wiedział.
Zejdź na dół i przewróć
Alcatraz, nie mamy czasu! Musisz natychmiast tu wracać!
Co to kurde jest? Jak jebło, to jebło. <laughs> Okej, to jest gdzie mam iść? Poczekać, aż budynek se zleci.
Nie, to coś się dużego.
Strickland! Alcatraz! Co się do cholery stało? Mamy potężne drgania sejsmiczne przy...
Nie uwierzy pan! Cały park właśnie podniósł się z ziemi! Potrzebujemy natychmiastowej ewakuacji i uzbrojonego wsparcia powietrznego! Wszystkiego, co pan ma, ser!
Zrozumiałem. Zrobię, co się da. Życzę powodzenia.
<laughs> Nieźle. Panie, co się panie odstanęło ci? Park mi się chycił do góry. O panie. Śmierć już kolejna zaliczona oczywiście.
Słuchaj, Alcatraz. Twój transport powietrzny jest już w drodze.
Pan ma problem z komunikacją, panie.
6 przejętych helikopterów CEL. Nic więcej nie mamy i kończy nam się już czas. Musisz wiedzieć, że jeśli nie uda ci się znaleźć rozwiązania, dowództwo strategiczne zrzuci na Manhattan bombę atomową. Wszystko za zgodą Pentagonu. Masz tylko 20 minut. Nie wiem, co planujesz, ale lepiej się pośpiesz.
Oni tak pośpieszają nas przynajmniej już dłuższy czas, nie? Widzisz, Amerykanie potrafią zrzucić nawet na samego siebie bombę. <laughs> Można powiedzieć, że bombowo! <laughs>
Skorpion 1 podchodzi do celu.
Tu Skorpion 3, podchodzę do płaskowyżu. Jezu Chryste, spójrzcie na to cholerstwo.
Niewiarygodne.
No tak, bo to była ich podobno baza, nie? Mieli na Manhattanie jedną ze swoich tych baz. Podobnie jak na tamtej wyspie. Kto się spodziewał, że tu ktoś postawi miasto?
Rozpoczęto odliczanie sejsmiczne.
Tam! Ta iglica! To na pewno centralna budowla. Zabierz nas tak blisko, jak potrafisz. Alcatraz. Musisz się dostać do centrum regulatora zarodników. Kiedy tam dotrzesz, kombinezon załatwi resztę.
A, muszę się tam wpakować jak zawsze.
Myślisz, że to się uda, Gould?
Wolisz poczekać na atomówkę? Nie mamy drugiej szansy.
Wolisz, żeby ci coś spuścili na głowę?
Nie ma szans, żebyśmy mogli się zbliżyć. Ziemia jest zbyt niestabilna, warunki atmosferyczne straszliwe. Chcesz wysiadać? To wysiadaj tutaj.
Dobra, Skorpion 3, zrzuć go. Alcatraz, będziemy za tobą.
Życzę szczęścia, będziesz go potrzebował.
Okej, dotrzyj do Central Parku. Witaj w Central Parku. Ciekawe, nie?
Alcatraz, ciągle tu siedzimy. Uruchomiłem sprzęt Hargrave'a do łączności z kombinezonem i na ile zdołam, będę ci służył pomocą techniczną. Ale sam się dopiero tego uczę. Na razie przedostań się do iglicy. Jestem tuż przy tobie.
Przyda się przeładować wszystko.
Okej, jesteśmy...
Rany. Spójrz tylko, jak to się rozszczepia. Słuchaj. Alcatraz. Całe podłoże opiera się na strukturze litostatku. Jest kompletnie niestabilne i może się zawalić lada chwila. Zwracaj uwagę na pęknięcia.
Da.
Tam! O to mi chodzi.
On już chyba wie, Gould.
No musimy po prostu bokiem. O, punkt kontrolny, super.
Pełny pancerz. Pełny pancerz.
Zasadniczo jest to baza obcych. Tak to można uznać.
Dostępne opcje taktyczne.
Sugerowany test taktyczny? O co ci chodzi? Aha, no tak, przyda się. W sumie coś, co tu masz? Snapper, Marshall. Marshall się może się bardziej przydać. Bierzemy wszystko. Granaty.
Jasna cholera, już ich widzę. Są wszędzie!
Alcatraz, posłuchaj mnie! Ekspedycja Berkeleya dotarła do parku, zanim ich nie otwarto. Ponadto Cel miał tam swoją bazę ewakuacyjną. Szukaj zapasów amunicji. Będziesz potrzebował wszystkiego, co uda ci się znaleźć.
Ten gościu ma shotguna.
To się bijemy. No. Chyba dwóch ich zostało, więc mogę schodzić. Jednego wykurzyłem już. Pieprzaj. No chodź mi tutaj, chodź. Dobra, czy mamy... A, musimy iść tam, to pójdziemy.
A pilnują tego miejsca? Nie powiem jak to. Ale bardzo bacznie. Energia? Punkt kontrolny.
Słuchaj, Alcatraz, nie mamy wiele czasu. Nie wiem, co zrobiłeś tam w tym gnieździe, ale zrób to jeszcze raz. Powodzenia, stary.
Analiza zakończona. Zaktualizowano punkty nawigacyjne.
Okej. Więc zarąbiście. Więc mi się wydaje, że tutaj zakończymy nasz odcineczek, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć i cześć, zobaczymy się w następnym odcineczku. Stawcie suba, lajka, jeżeli wam się to podobało. Na dole wszystkie linki w opisie u góry karta poprzedniej części, które was oczywiście zapraszam. Suba, lajka stawcie, jak wam się podobało oczywiście. Cześć, czołem, pa. Cześć, fajnie było, pa, następnego, pa.